Witajcie. Mam wrażenie, że chyba każdy z nas czasem czuje, że pod powierzchnią tej całej codzienności, pod warstwą religii, filozofii, mitów, kryje się jakaś jedna wspólna opowieść. Opowieść o tym, kim tak naprawdę możemy się stać. Dzisiaj zanurzymy się w źródła, które twierdzą, że ta opowieść to nie jest tylko mit, ale, no wiesz, precyzyjna mapa.
Mapa do pełni ludzkiego potencjału.
Dokładnie. Mapa nazywana ścieżką wtajemniczenia.
Tak, naszą bazą dzisiaj są wykłady Annie Besant, zebrane na początku XX wieku w książce Wtajemniczenie. I od razu powiem, to nie jest łatwa lektura.
Spodziewam się. Besant opisuje drogę, którą nazywa krótszą, ale i o wiele bardziej stromą ścieżką ewolucji. Wyobraźmy to sobie tak. Normalna ewolucja to długa, kręta droga na szczyt góry. A ta ścieżka?
To wspinaczka niemal pionową ścianą. Więc naszym zadaniem dzisiaj jest zrozumieć, co według tego źródła trzeba zrobić, żeby w ogóle znaleźć się u podnóża tej ściany.
Okej, czyli to nie będzie poradnik w stylu oświecenie w weekend?
Zdecydowanie nie.
Zanim jednak zaczniemy tę wspinaczkę, Besant kładzie trzy takie, powiedzmy, fundamenty. Twierdzi, że to filary, na których opiera się cała koncepcja. Chociaż co ciekawe, nie trzeba w nie od razu wierzyć, żeby zacząć.
Tak, to ważne. Pierwszy jest dość znany – reinkarnacja. Tak, założenie jest proste. Jedno życie to po prostu za mało. Nie da się w ciągu tych kilkudziesięciu lat zebrać wszystkich możliwych doświadczeń, rozwinąć, no nie wiem, wszystkich cnót, przepracować wad.
Jasne.
Potrzeba wielu wcieleń, by przejść całą drogę od, jak ona to określa, dzikusa do świętego. Drugi filar to prawo karmy.
Czyli kosmiczne prawo przyczyny i skutku. To, co siejesz, to zbierasz. Każda myśl, słowo, czyn. Wszystko wraca z matematyczną precyzją.
I co ważne, nie jako jakaś kara czy nagroda od bóstwa.
Tylko naturalna konsekwencja, która nas uczy i kształtuje.
Dokładnie. I wreszcie trzeci element, który brzmi, no cóż, najbardziej fantastycznie.
Istnienie mistrzów.
Tak, to prawda, to jest koncepcja, która może być trudna do przyjęcia dla współczesnego umysłu. Besant opisuje ich jako starszych braci ludzkości.
Starsi bracia.
To istoty, które same przeszły już całą tą drogę. Osiągnęły ludzką doskonałość, ale dobrowolnie zostały, by pomagać tym, którzy są jeszcze w drodze. Działają jak nauczyciele, niewidzialni przewodnicy.
Czekaj, to brzmi trochę jak, nie wiem, opowieść fantazji o jakichś ukrytych mędrcach, którzy kierują światem. Jak Besant uzasadnia tę ideę, żeby to nie brzmiało jak teoria spiskowa o tajnym rządzie światowym?
To jest świetne pytanie. Kluczowa różnica polega na motywacji i metodzie.
W narracjach spiskowych jacyś ukryci władcy dążą do kontroli, do władzy dla siebie.
Mhm.
Tutaj mowa jest o istotach, które kierują się wyłącznie współczuciem. Ich celem jest przyspieszenie ewolucji i wolności wszystkich, a nie zniewolenie.
Czyli nie ingerują bezpośrednio.
Nie łamią wolnej woli. Raczej, wiesz, inspirują, podsuwają idee, działają przez umysły wielkich myślicieli, artystów. Ich wpływ jest jak słońce, które świeci na wszystkie rośliny, ale każda rośnie we własnym tempie.
Rozumiem. To perspektywa bardziej ogrodnika niż dyktatora. I co ważne, ta mapa, ta ścieżka to nie jest jej autorski pomysł. To wzorzec, który, jak twierdzi, odnajdziemy wszędzie.
Dokładnie. W mistyce chrześcijańskiej mówi się o trzech etapach. Oczyszczenia, oświecenia i zjednoczenia. Znamy to. W sufizmie, czyli mistycznym islamie, to będzie droga prawdy i żywota. W buddyzmie, hinduizmie te etapy są rozpisane jeszcze bardziej szczegółowo, ale rdzeń jest ten sam. Zmieniają się nazwy, kulturowe dekoracje, ale kamienie milowe są uniwersalne.
Skoro mamy już te fundamenty, to jaki jest ten pierwszy, absolutnie kluczowy krok? Co trzeba zrobić, żeby z tej szerokiej, wygodnej drogi ewolucji w ogóle zacząć spoglądać w stronę tej stromej ściany?
Tym warunkiem, który Besant nazywa sine qua non, czyli bez którego ani rusz, jest bezinteresowana służba ludzkości.
Aha.
I to jest fascynujące, bo nie chodzi o rzucenie wszystkiego i wyjazd do leprozorium. Nie chodzi o zawód, ale o fundamentalną zmianę motywacji.
To znaczy, można być lekarzem, politykiem, artystą, nawet biznesmenem. Pytanie brzmi, dlaczego to robisz? Dla sławy, pieniędzy, władzy, czy może twoim głównym napędem staje się chęć niesienia pomocy, podnoszenia ogólnego dobrobytu, czyli to przejście z perspektywy ja na perspektywę me. Ale źródło dodaje coś bardzo ciekawego, że nawet ta egoistyczna pogoń za sukcesem nie jest zła. Nazywa to pożytecznymi igraszkami.
Tak, tak. Walcząc o swoje, budujemy siłę woli, determinację, rozwijamy intelekt. To jest jak trening na siłowni. Dopiero gdy te mięśnie charakteru są wyrobione, możemy ich użyć do czegoś większego.
A kiedy przychodzi ten punkt zwrotny?
Przychodzi wtedy, kiedy cudzy ból zaczyna boleć tak, jakby był nasz własny. Rodzi się coś, co Besant nazywa namiętnością służenia. To już nie jest poczucie obowiązku czy, wiesz, ofiary.
Tylko wewnętrzna potrzeba.
Wewnętrzna potrzeba, niemal radość.
Oddawanie siebie innym przestaje być kosztem, a staje się największą przyjemnością życia.
I tu pojawia się absolutnie genialny przykład, który wywraca do góry nogami nasze stereotypy. Charles Bradlaugh, zagorzały ateista z XIX wieku.
Tak.
Był absolutnie przekonany, że po śmierci czeka go tylko nicość. Żadnego nieba, żadnej nagrody, a mimo to całe swoje życie poświęcił na zaciekłą walkę o wolność słowa, prawa człowieka i poprawę losu biednych. Jest ten słynny cytat, w którym mówi coś w stylu: wystarczy mi, jeśli moje ciało posłuży za jeden ze szczebli mostu, po którym przyszłe pokolenia przejdą do lepszego świata. Niesamowite.
I według Besant taka postawa, całkowite oddanie bez cienia nadziei na osobistą korzyść, tu czy w zaświatach, stawiała go bliżej wrót wtajemniczenia niż wielu pobożnych ludzi, którzy modlą się o zbawienie własnej duszy.
Chwila, to jest niesamowite, czyli według tej filozofii ateista, który całkowicie odrzucał życie pośmiertne, mógł być duchowo bardziej zaawansowany niż ktoś, kto, nie wiem, odprawia rytuały, ale robi to z egoistycznych pobudek.
Dokładnie tak.
To kompletnie zmienia potoczne rozumienie duchowości.
Absolutnie. To pokazuje, że w tej perspektywie liczy się wyłącznie wektor serca, kierunek woli, a nie zestaw wierzeń. I ta historia Bradlaucha idealnie ilustruje kolejny etap, stan, który źródło opisuje jako bycie opętanym przez ideę.
Czyli moment, w którym ta jedna szlachetna myśl o służeniu innym staje się tak potężna, że pochłania człowieka bez reszty.
Tak, kiedy jest gotowy poświęcić dla niej wszystko. Wygodę, reputację, nawet życie. Klasyczny przykład to Arnold Winkleryd, szwajcarski bohater, który w bitwie miał rzucić się na włócznie wroga, krzycząc: „Zróbcie przejście dla wolności”.
Własnym ciałem stworzył wyłom.
Był opętany ideą wolności ojczyzny, która przeważyła nad wszystkim.
Ale co jeśli ta wielka idea, której się poświęcamy z perspektywy czasu, okaże się błędem? I tu Besant dzieli się czymś niezwykle osobistym. Opowiada o swoim wielkim błędzie, kiedy jako młoda reformatorka broniła bardzo kontrowersyjnej broszury o kontroli urodzeń. Robiła to, bo wierzyła, że pomoże najbiedniejszym. Naraziła się na publiczną hańbę, procesy sądowe.
I po latach, już z perspektywy swojej wiedzy ezoterycznej, uznała tę konkretną ideę za pomyłkę, za działanie, które nie dotykało prawdziwych przyczyn nędzy. Ale i to jest kluczowe. Tu dochodzi do głosu fundamentalna zasada okultyzmu, którą podkreśla.
Jaka?
Ocenia się nie zewnętrzny czyn, ale wewnętrzną pobudkę. Jej motywacją była czysta chęć ulżenia ludzkiemu cierpieniu. I była gotowa poświęcić dla niej absolutnie wszystko. I to właśnie to bohaterstwo, ta gotowość do ofiary, a nie słuszność samej sprawy, otworzyły jej wrota wtajemniczenia.
Wow.
Czyli mogła się całkiem się mylić co do faktów, ale ponieważ jej serce było we właściwym miejscu i była gotowa postawić wszystko na jedną kartę, to właśnie to pchnęło ją do przodu.
Tak, to rewolucyjna myśl.
Oznacza, że ważniejsze jest to, dlaczego coś robimy, niż co dokładnie robimy.
Precyzyjnie. Błąd intelektualny można naprawić. Ale wyrobienie w sobie takiej odwagi i bezinteresowności to praca na wiele żyć. Kiedy te cechy są już wykute, kandydat jest gotowy, by wejść na właściwą ścieżkę, zwaną ścieżką świętości.
I tu dochodzimy do tych czterech wielkich etatów, czterech wtajemniczeń.
Tak, a ona używa symboliki chrześcijańskiej jako, powiedzmy, uniwersalnego kodu.
Pierwsze wtajemniczenie to symboliczne narodzenie Chrystusa w duszę. Co to właściwie oznacza w praktyce?
To jest wejście do Królestwa Niebieskiego, co w tej terminologii oznacza otwarcie świadomości na świat intuicji. Można to porównać do kogoś, kto całe życie czytał książki o muzyce, a nagle po raz pierwszy ją usłyszał.
Aha, czyli teoria staje się doświadczeniem.
Dokładnie. Wszystkie abstrakcyjne prawdy, karma, reinkarnacja, jedność życia stają się nagle żywym, osobistym, niepodważalnym doświadczeniem. W tym momencie adept zrywa troje kajdan, które wiążą zwykłego człowieka.
Zatrzymajmy się przy nich. Pierwsze kajdany to poczucie oddzielności. Kurczę, naszej kulturze, która tak bardzo promuje indywidualizm, to chyba najgrubszy mur do przebicia.
To prawda, to fundamentalna zmiana. Zaczyna się od tego, o czym mówiliśmy, odczuwania bólu innych jako własnego. To pierwszy wyłom w murze ego. Aż w końcu człowiek zaczyna postrzegać całą ludzkość, całe życie jako jeden organizm, a siebie jako jego komórkę.
Dobro całości staje się jego dobrem. A drugie kajdany?
Drugie to wątpliwości. Prawa takie jak karma przestają być teorią, a stają się widoczną, działającą siłą. I trzecie?
Trzecie to przesądy. Co to znaczy?
To wiara, że jakaś zewnętrzna forma, ceremonia, rytuał, przynależność do religii jest absolutnie niezbędna do zbawienia. Uczeń zaczyna rozumieć, że wszystkie religie są drogami na ten sam szczyt, a rytuały to tylko pomocne narzędzia, jak laski dla wędrowca.
Ale liczy się Bóg, którego odnajduje się w sobie?
We własnym sercu, a nie w żadnej świątyni.
Po zerwaniu tych kajdan przychodzi drugie wtajemniczenie, czyli chrzest, potem trzecie przemienienie i wtedy nadchodzi ona. Czwarte wtajemniczenie, symbolizowane przez ukrzyżowanie.
Tak. Źródło opisuje to jako najciemniejszą noc duszy, doświadczenie całkowitej, bezdennej samotności i opuszczenia. Uczeń zostaje odcięty od wszystkiego, od kontaktu z mistrzem, od poczucia obecności Boga.
Od jakiejkolwiek pociechy, tak. To kulminuje w tym symbolicznym okrzyku z krzyża. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuściłeś?
To brzmi przerażająco. Dlaczego taka ekstremalna próba jest w ogóle konieczna? Czy nie można osiągnąć tej jedności przez radość i miłość, a nie przez takie ostateczne cierpienie?
To jest pytanie ostateczne. Według tej filozofii ta próba jest konieczna, by zerwać ostatnią, najsubtelniejszą nić przywiązania, przywiązanie do samego Boga jako czegoś zewnętrznego.
Aha.
Dopóki Bóg jest tam, a ja jestem tu, wciąż jest dualizm. W tej absolutnej pustce, gdy wydaje się, że zniknęło wszystko, człowiek musi znaleźć go w jedynym miejscu, które pozostało, w sobie.
I wtedy następuje zjednoczenie.
Tak, odkrywa, że sam jest Bogiem. Staje się, jak to określa Besant, zbawicielem świata, bo osiągnął świadomą jedność z całym życiem.
Rozumiem. To ostateczne odarcie ze wszystkiego, by odkryć to, co jest niezniszczalne. A co dzieje się potem? Po przejściu tej próby i piątym wtajemniczeniu, które czyni z człowieka w pełni zrealizowanego mistrza. Czy to koniec drogi?
Wręcz przeciwnie, to dopiero początek prawdziwej pracy. Staje on przed wyborem 7 dalszych ścieżek kosmicznego rozwoju, ale jest jedna szczególna ścieżka, którą może wybrać – ścieżka współczucia.
I to są ci starsi bracia, o których mówiliśmy na początku.
Dokładnie. Ci, którzy na nią wchodzą, dobrowolnie rezygnują z dalszej podróży i pozostają związani więzami współczucia z ziemią. Tworzą to, co nazywa się Wielkim Białym Bractwem albo hierarchią.
I w niewidzialny sposób nadzorują ewolucję.
Tak, ich praca jest podzielona na dwa główne działy. Pierwszy to dział rządzenia.
No i znowu wracamy do tego potencjalnie kontrowersyjnego tematu. Dział rządzenia, który kieruje losami narodów, ras, wojnami. To naprawdę brzmi blisko teorii o zakulisowych manipulatorach.
Rozumiem tę obawę. Besant przedstawia to inaczej. Nie jako manipulację, ale jako zarządzanie wielkimi ewolucyjnymi prądami. Z tej perspektywy nawet wielkie migracje, upadanie imperiów czy wojny, jakkolwiek tragiczne, tak, służą mieszaniu się ras, wymianie idei, przełamywaniu starych, skostniałych form.
Mają głębszy cel.
To jak rolnik, który musi zaorać pole. Z perspektywy dżdżownicy to kataklizm, ale jest konieczne, by zasiać nowe ziarno.
A drugi dział to dział nauczania. Jaka jest jego rola?
Na jego czele stoi postać, którą na wschodzie nazywają bodhisattwą, a na zachodzie Chrystusem. Przy czym chodzi tu o urząd, niekoniecznie o historycznego Jezusa.
Ten dział jest odpowiedzialny za duchowy rozwój ludzkości. To stąd wychodzą impulsy, które dają początek wszystkim wielkim religiom, filozofiom.
Czyli podsumowując całą tę niesamowitą podróż, według źródeł, które dzisiaj analizujemy, ludzkość nie jest jakąś zagubioną, samotną łódką na oceanie chaosu.
Nie jest.
Istnieje z jednej strony precyzyjnie opisana ścieżka dla jednostki, a z drugiej nadrzędny, inteligentny plan dla całej cywilizacji, nadzorowany przez tych, którzy tę drogę już przeszli.
Taka jest dokładnie teza tych wykładów. Próba pokazania porządku i celu tam, gdzie na pierwszy rzut oka widzimy tylko chaos i cierpienie.
To zostawia nas z niezwykle prowokującą myślą na koniec. Besant używa pięknej metafory lodowca, który powoli, z niszczycielską siłą przerywa dolinę. Z bliska wygląda to na totalną destrukcję.
Na katastrofę.
Ale tysiące lat później, w tej właśnie dolinie, na naniesionej przez lodowiec glebie, rozkwita najbujniejsze życie.
I to rodzi pytanie, które możemy sobie zadać. Jak zmienia się nasza perspektywa, gdy patrzymy na dzisiejszy, burzliwy świat, na konflikty, kryzysy, nie jak na bezsensowny koniec czegoś, ale być może na bolesny, ale konieczny proces orania pola pod nową epokę.
Proces, który, choć dla nas bolesny, jest według tych źródeł nadzorowany przez ogromną inteligencję i bezgraniczne współczucie.